Cześć, z tej strony Marcin, właściciel Max Size Growth, gdzie pomagam trenerom personalnym budować dochodowy biznes i w tym filmie porozmawiamy trochę na temat zbijania obiekcji, czyli tego całego objection handlingu. I bez względu na to, jaką obiekcję otrzymujesz, czy jest to obiekcja finansowa, czy jest to obiekcja małżeńska, czy jakakolwiek inna, to twoja standardowa odpowiedź w linii prostej jest bardzo prosta. Rozumiem, nie ma żadnego problemu. Powiedz mi, czy gdybyśmy odłożyli na przykład te pieniądze na bok, to czy ten proces jest czymś, co ma dla ciebie sens? To jest bardzo ważne, dlatego że od razu izolujesz ewentualną obiekcję związaną z procesem. Czyli pierwsze, co robisz, to chcesz dowiedzieć się, czy tak naprawdę problemem nie jest proces. Dzięki takiej izolacji możesz po kolei odhaczać kolejne kwestie i mieć większą pewność, że obiekcja faktycznie dotyczy na przykład żony, albo na przykład pieniędzy, czy niepewności. I nie jest to tylko tak zwaną zasłoną dymną. I to są tylko niektóre z takich powszechnych obiekcji typu nie jestem zainteresowany, jestem zajęty, zły czas, za dużo pieniędzy, budżet, muszę to przemyśleć, muszę porozmawiać z kimś i tak dalej, i tak dalej. Krok pierwszy. <clears throat> Słuchaj. Ok, masz aktywnie słuchać. Krok drugi. Zgadzasz się, akceptujesz, przyjmujesz to z empatią. Nie jestem zainteresowany. Ok, super, w porządku, nie ma sprawy. Krok trzeci. Chcesz to izolować. Zapisz to jeszcze raz. Izolować. I to jest problem większości sprzedawców. Załóżmy czysto roboczo, że sprzedajesz oprogramowanie, prawda? I dużym zmartwieniem, które często pojawia się osobom, które kupują oprogramowanie, jest to, czy moi pracownicy na przykład faktycznie będą w ogóle używać tego oprogramowania. Jaki jest prawdziwy problem, a co mówią? To są dwie różne rzeczy. Prawdziwy problem to jest to, czy będą go używać. Ale to, co słyszysz, to, co ty słyszysz, brzmi kurde, muszę się zastanowić, albo to jest trochę za dużo pieniędzy. I sprzedawca goni obiekcję dotyczącą pieniędzy, goni jak pies królika i potem próbuje obniżać cenę, ale i tak kończy bez sprzedaży, a potem mówi, że sprzedaż jest trudna. No nie, po prostu musisz zrozumieć, jak to wyizolować. I odkładając te pieniądze na bok, myślisz, że to oprogramowanie pozwoliłoby twojej firmie osiągnąć cel ABC? Czyli musisz dowiedzieć się, czy pieniądze są prawdziwą obiekcją. Jeśli tak, czy poza nimi jest kolejna obiekcja? Jeśli nie, to co jest prawdziwą obiekcją, jeśli nie są to pieniądze? W tym przypadku pieniądze są, w pewnym sensie są obiekcją, dlatego że jeśli ktoś nie ma pewności, że jego pracownicy wykorzystają dane oprogramowanie, no to jak ma widzieć wartość w zakupie oprogramowania za ileś, nie wiem, na przykład tysięcy dolarów, skoro i tak tego nie wykorzysta. Okay? I pamiętaj o jednej bardzo ważnej rzeczy. Musisz być emocjonalnie elastyczny i spokojny, jednocześnie będąc konfrontacyjnym. I konfrontacyjność w tym przypadku oznacza, że mówisz to, co masz mówić i robisz to, co powinieneś w danej sytuacji, nie zważając na to, że odczuwasz dyskomfort lub druga osoba może poczuć się dziwnie lub nawet odczuć też dyskomfort. Okay? Czyli musisz się na to całkowicie uodpornić. I taka emocjonalna elastyczność polega tutaj na tym, że masz być jednocześnie konfrontacyjny, ale i bardzo spokojny. Konfrontacyjność może kojarzyć się, nie wiem, z kimś, kto krzyczy, czy bije ludzi i tak dalej, ale to totalnie nie o to tutaj chodzi. I niezależnie od tego, co mówi ci druga strona, nie możesz uzależniać się od wyniku sprzedaży, bo wówczas zaczniesz robić lub mówić przede wszystkim dziwne rzeczy. W momencie, kiedy dostajesz jakiekolwiek obiekcje, to skrajnie ważne jest dalsze zadawanie pytań. Czyli co to oznacza?
Na przykład ktoś mówi nam, że to jest za drogie. Ok, czy mógłbyś mi powiedzieć więcej o tym, co dokładnie oznacza dla ciebie, że to jest za drogie? Czyli chcemy zawsze dojść do sedna, do tego, co tak naprawdę siedzi w głowie prospekta. Teraz tak. Bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o nastawienie w objection handlingu. Pamiętaj, że każda możliwa obiekcja prospekta jest w 99% nielogiczna i całkowicie abstrakcyjna. Dlaczego zakładam to z góry? Dlaczego zakładam to z góry i dlaczego ty też powinieneś zakładać to z góry? Jeśli rozmawiasz z kimś i wiesz, że jesteś w stanie mu pomóc swoją ofertą, czy to zarobić więcej pieniędzy, czy poprawić jego relacje z kobietami, czy cokolwiek innego, to nie ma żadnego logicznego powodu, dla którego ta osoba miałaby nie kupić tego od ciebie. Po prostu nie ma logicznego powodu na to, okay? Więc jeśli jesteś świadom wartości swojej usługi lub swojego produktu, to po prostu masz obowiązek zrobić wszystko, aby klient podjął decyzję na tak. Dlatego nie ma czegoś takiego jak logiczna obiekcja. I do czego nas to prowadzi? To nie jest za drogie. To jest warte swojej ceny. Nie musisz porozmawiać z żoną, ponieważ robisz to dla własnego dobra. Nie musisz nad tym myśleć, nie musisz tego przemyśleć, ponieważ jeśli chcesz zadawać jakiekolwiek pytania, to ja jestem tutaj, jestem najlepszym źródłem i jedynym źródłem, by na nie odpowiedzieć. A dalsze odwlekanie będzie dla ciebie niosło prawdopodobnie negatywne skutki i ci to nie pomoże. Widzisz, jak zrozumiesz ten fakt, to zaczynasz myśleć o obiekcjach w nieco inny sposób. I teraz bardzo, bardzo ważna rzecz. Tutaj w ogóle nie chodzi o to, aby stosować jakieś krzywe sztuczki manipulacyjne czy sztuczki psychologiczne. Ja wiem, że to wszystko seksownie brzmi, że to wszystko fajnie wygląda i tak dalej, i tak dalej, że można czegoś użyć i ktoś od nas magicznie kupi. Nie. Totalnie nie o to chodzi. Chodzi nam tylko i wyłącznie o to, aby pokazać drugiej osobie perspektywę. Inną perspektywę, ok? Jest to jednak możliwe tylko i wyłącznie, kiedy zrobiliście dobrą robotę w Discovery, czyli w momencie tego tak zwanego wywiadu, kiedy zadawaliście dużo pytań i słuchaliście. To wtedy dokonuje się tak naprawdę większość sprzedaży. To wtedy prospekt sam sobie mówił o tym, że nie wiem, potrzebuje pomocy w XYZ i dzięki tobie będzie w stanie sobie z tym poradzić. Jeśli tak nie było, jeśli tak było, to nie ma teraz logicznego powodu, dla którego jakakolwiek obiekcja miałaby stanąć mu na drodze, okay? Bo może, ale nie powinna. A więc wygrywa ten, kto w najlepszy sposób przedstawi drugiej osobie korzystną dla niej perspektywę podczas tego całego objection handlingu. I teraz podam Ci kilka bardzo prostych przykładów pokazania prospektowi właściwej perspektywy podczas zbijania obiekcji. Ktoś mówi, nie wiem, czy chcę zainwestować. Odpowiadasz. Jasne, rozumiem to w pełni, John. Powiedz mi, czy wolisz mieć 5000 zł na swoim koncie bankowym, czy transformację, którą możemy Ci zapewnić w ciągu najbliższych 90 dni? Okay. To jest o tyle ważne, że jeśli zrobiliśmy dobrą robotę w Discovery, powtarzam po raz kolejny, czyli załóżmy, jeśli zrobiliśmy dobrą robotę w Discovery, klient sam mówił o tym na podstawie pytań otwartych, że on potrzebuje tej pomocy, że on chce rozwiązać problem XYZ, zdobyć cel XYZ. Jeśli ten cel na przykład wynosi 30 tysięcy złotych miesięcznie, a my bierzemy za to 5 tysięcy złotych, Jaki jest logiczny powód, dla którego ktoś miałby nie zapłacić 5000 zł jednorazowo, żeby zaś mieć 30 tysięcy złotych każdego miesiąca? Jaki jest tego logiczny powód? Ok, więc tutaj pokazujemy inną perspektywę. Ktoś mówi: muszę to przemyśleć. Odpowiadasz: ok, jasne, całkowicie rozumiem, że to jest ważna dla ciebie decyzja, John. I zwykle, gdy ludzie mówią mi, że muszą o tym pomyśleć, to dzieje się tak z dwóch powodów. Albo nadal są niepewni i mają kilka pytań, na które należy po prostu odpowiedzieć, albo zwyczajnie nie są zainteresowani i nie chcą mi powiedzieć nie. Która z tych sytuacji ma aktualnie miejsce? Okay? Czyli też przedstawiamy całkowicie inną perspektywę, zadajemy kolejne pytanie, które prowadzi nas do kolejnych odpowiedzi, a potem możemy zadać kolejne pytanie. Teraz kolejna rzecz, czyli tak zwany spouse objection. Coś, co ja najbardziej lubię. Ktoś mówi: muszę porozmawiać na ten temat z żoną. Odpowiadasz: jasne, całkowicie to rozumiem, John. I jeśli nie powiesz o tym swojej żonie i zapewnisz wam wolność finansową, to jak myślisz, czy ona będzie szczęśliwa z tego powodu? Okay? Czyli odpowiedź jest tylko i wyłącznie jedna. No, oczywiście, że będziesz szczęśliwa z tego powodu, więc skoro będziesz szczęśliwa z tego powodu, to jakby po co mamy odwlekać to i po co mamy zrzucać odpowiedzialność za podjęcie decyzji na kolejną osobę, ok? Tutaj mamy dalszy objection handling, natomiast w każdym z tych przykładów tak naprawdę przedstawiasz całkowicie logiczną perspektywę na sytuację. Po prostu przedstawiasz inną perspektywę i czym lepszą perspektywę jesteś w stanie w lepszy sposób zobrazować drugiej osobie, tym jesteś lepszy w objection handlingu. Ok, i tutaj jest slajd, na który miałem przełączyć, ale nie przełączyłem. Mniejsza z tym, liczy się treść. Natomiast tak wygląda ten slajd. Teraz jeśli jesteś trenerem personalnym i chcesz, żebyśmy wprowadzili do Twojego biznesu dokładnie ten sam system pozyskiwania klientów, który widzisz aktualnie na ekranie, czyli multikanałowy lejek sprzedażowy, to napisz w komentarzu słowo multi albo kliknij w link w opisie, by zarezerwować bezpłatną konsultację ze mną lub kimś z mojego zespołu. Dziękuję Tobie za oglądanie i do następnego.